Jest 15 grudnia 2024 roku. Zaczynamy Niusy z Dwunastki. Przed Państwem Konrad Jor.
10 grudnia. Dzień, w którym losy świąt się rozstrzygnęły.
Święta odbędą się bez zakłóceń, a dzieci dostaną prezenty. Wszystko dzięki Jakubowi z klasy 8C, który po wnikliwej analizie wskazówek dotarł na stołówkę, gdzie znalazł zagubione prawo jazdy Mikołaja.
Dostaliśmy od pana Łukasza wskazówkę, że to jest 36, a 36 to jest numer stołówki i tam jakoś znaleźliśmy, jakoś tak się stało dziwnie.
Tak. Max mi kazał zajrzeć po takiej bladzie się jedzenie wydaje, taki niebieski, tam było. Były prawo jazdy.
Pani Emilia przekazała je właścicielowi jeszcze tego samego dnia, a Kubę nagrodziła głośnikiem, dzięki któremu będzie mógł rozpieszczać swoje i najbliższych uszy głośną muzyką.
Wystartowaliśmy z górą grosza.
Od dzisiaj wszyscy zbieramy drobniaki i przynosimy je do świetlicy szkolnej. 6 zł i 10 groszy w jednogroszówkach to już kilogram. Zbierz chociaż kilogram i przyłącz się do pomocy potrzebującym dzieciom i rodzinom na terenie całej Polski. Akcja trwa do końca marca.
Świetlica szkolna zaprasza też do wzięcia udziału w konkursie na ozdobę bożonarodzeniową.
Chętnych uczniów z klas 1-3. Technika pracy dowolna. Termin do 18 grudnia. Miejsce świetlica.
Liczymy na Waszą kreatywność i samodzielność.
Potrzeba matką wynalazków. Pod tym hasłem odbył się konkurs na najbardziej innowacyjny wynalazek.
Zdrowiter Painting Card czy betoniarka 8000 to tylko niektóre z wynalazków, które wymyślili nasi uczniowie. Trzecie miejsce w konkursie zajął Adam ze swoją kuszą na muchy. Srebro jury przyznało Olafowi za pracę plastyczną na temat dronów przetwarzających odpady na nawóz, a laur zwycięstwa przypadł Oliwierowi za trójwymiarowy projekt maszyny dla osób niepełnosprawnych.
Uwaga czytelnicy! Zachęcam Was również do wzięcia udziału w konkursie edukacyjnym pod nazwą Przeczytałem. Polecam.
Wykorzystującym księgozbiór naszej biblioteki szkolnej. Zadaniem klas 1-4 w projekcie jest stworzenie kartek z ilustracją lub opisem ulubionej książki. Kartki te zawisną na książkowym drzewie zamiast liści. Zadaniem klas 5-8 jest przygotowanie książki w pudełku, trójwymiarowej pracy nawiązującej do treści ulubionej książki lub stworzenie komiksu związanego z ulubioną książką.
Przygotowane prace prosimy, żebyście złożyli do 7 lutego 2025 roku.
Dobrze pomagać. Informacja dla wszystkich, którzy chcą pomagać innym oraz dla tych, którzy chcą wziąć udział w konkursie plastycznym.
Spotkania wolontariuszy odbywają się w każdy piątek o godzinie 12:05 w sali numer 10. Tam podejmowane są decyzje, jakie działania zostaną podjęte, gdzie i komu pomożemy. Uczniom i rodzicom, którzy od października bardzo aktywnie działają w wolontariacie, serdecznie dziękujemy.
Zachęcamy innych do dołączenia do szkolnego koła wolontariatu Który ogłasza konkurs na
Logo – plastyczny symbol szkolnego koła wolontariatu. Prace muszą zawierać grafikę związaną z wolontariatem. Napis Szkolne Koło Wolontariatu oraz napis lub logo szkoły. Technika prac dowolna. Format A4.
17 i 18 grudnia na holu głównym naszej szkoły odbędzie się kiermasz świąteczny wraz z loterią fantową.
Po raz kolejny Rada Rodziców zaprasza na kiermasz świąteczny połączony z loterią fantową, na której jeden los kosztował będzie 2 zł. Mamy dla Was specjalne zaproszenie na tą okazję.
Ho, ho, ho! Zapraszamy wszystkich w dniach 17-18 grudnia na wielki kiermasz! A nagrodą główną jest oto ten piękny rower! Ho, ho, ho!
Po takim zaproszeniu chyba nie sposób nie wziąć udziału w tym wydarzeniu. To tyle na dziś. Dziękujemy za oglądanie. Życzymy wesołych świąt. Psst, psst. Jeśli obejrzałeś to do końca, to zostaw lajka i napisz w komentarzu, czego sobie życzysz na święta.